Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z tematyką kwasów, ponieważ dostawałam od Was bardzo dużo zapytań odnośnie kosmetyków, które ja teraz aktualnie testuję, byłyście ich ciekawe, ale czekałyście na moją opinię, dlatego też ten temat się troszeczkę u mnie przeciągnął, ponieważ tematyka kwasów jest niezwykle ważna w pielęgnacji naszej skóry i nie chciałam Wam pokazywać kosmetyków, które ewidentnie się nie sprawdzą w mojej pielęgnacji, czy też wydam wcześniej opinię i nie przetestuję ich tak naprawdę na różny sposób, w różnych okolicznościach i zobaczymy też, jak moja skóra zareaguje, więc chciałam to wszystko poobserwować, dlatego też ten temat troszeczkę się u mnie przesunął. Przesunął się też ze względu na przeprowadzkę i też to, że musiałam właśnie przemyśleć daną sprawę, żeby ją później Wam omówić szczegółowo właśnie na kanale. Tematyka kwasów jest niezwykle ważna, jest niezwykle przede wszystkim teraz popularna. Dużo kobiet sięga po produkty z kwasami i dlatego też wiele z Was stanęło przed wyborem produktów i bardzo często też wysyła mi zapytania, czy owe produkty, które ja Wam pokazywałam w haulu, w różnych momentach mojej pielęgnacji się sprawdzają. I w związku z tym dzisiaj przychodzę do Was z takim właśnie filmikiem. To były słowa wstępu. Ja, jak wiecie, jestem bardzo dużym fanem produktów Alpha-H i to jest marka australijska, która pojawiła się już dobre ze 4 lata temu na polskim YouTubie. Bardzo dużo youtuberek pokazywało już <laughs> znany produkt, czyli Liquid Gold, i to jest właśnie tonik z kwasem glikolowym złuszczającym. To jest tak naprawdę taki tonik naprawczy, który ma nam niwelować przebarwienia posłoneczne, redukować zmarszczki, napinać naszą skórę i odkrywać tą wierzchnią warstwę skóry, która jest świeża, promienna, jednolita przede wszystkim, ponieważ jeżeli walczymy z przebarwieniami, to chcemy uzyskać efekt właśnie jednolitej skóry, takiej pełnej blasku, jędrnej, która przede wszystkim bardzo ładnie będzie wyglądała już w lekkim makijażu, żeby po prostu tej skóry nie przykrywać. I propos właśnie makijażu, w momencie, kiedy zaczęłam używać produktów złuszczających, ponieważ mam kosmetyki właśnie europejskie, które Wam dzisiaj pokazuję i w kolejnych filmikach będę Wam pokazywała również kosmetyki azjatyckie, które również sięgają w głąb tematyki kwasowej, to zauważyłam, i to już Wam mówiłam wcześniej, że mój makijaż zdecydowanie się zmienił. Zmienił się na tyle na plus, że mogę używać mniejsze warstwy kosmetyków, sięgam po bardzo lekkie kremy BB i dzięki temu uzyskuję bardzo też ładny efekt pięknej, takiej zdrowej skóry. Bardzo dużo dostaję od Was takich ciepłych komentarzy odnośnie jakby stanu mojej skóry od wielu, wielu już miesięcy, praktycznie jak zaczęłam filmiki na YouTubie kręcić, to tak naprawdę bardzo często się pojawiały później takie komentarze, że ta skóra jest właśnie jednolita, i też dostawałam takie komentarze, które mnie jeszcze bardziej cieszą, bo to, że gdzieś tam ktoś zauważył, że moja skóra wygląda dobrze, to jest jedna sprawa, ale druga sprawa jest taka, że w momencie, Kiedy pokazuję Wam dane kosmetyki, mówię, jak ich używać, bardzo dużo poświęcam na nie swojej energii przez testowanie, analizowanie tych kosmetyków i później finalnie robienie dla Was filmów. Dużo się pojawia komentarzy, że te kosmetyki Wam się ewidentnie sprawdzają, że to nie jest taki boom, polecenie byleby, więc ja się bardzo cieszę, że tutaj moje zdanie też się liczy w Waszej pielęgnacji i mam nadzieję, że tak nadal będzie, więc dzisiaj Wam właśnie omówię może pierwszy kosmetyk. To jest tonik złuszczający, tak jak Wam mówiłam, naprawczy i to jest jeden z takich fenomenów marki Alpha-H, ponieważ bardzo często, słuchajcie, dostawał nagrody. Ja już Wam tutaj powiem. Dostał m.in. nagrodę w Harper's Bazaar w ramach Harper's Bazaar Beauty Hot 100 w 2013 roku, więc to jest produkt, który bardzo często jest wyróżniany i dużo się pojawia o nim informacji na YouTubie, na różnego rodzaju blogach. No i czym właściwie jest ten kosmetyk? Słuchajcie, pierwszym składnikiem, który jest najważniejszy w tym toniku, to jest przede wszystkim kwas glikolowy. Dokładnie, kwas glikolowy. I tutaj mamy tak, że walczy z potrądzikowymi zmianami, bliznami czy wpływem czynników zewnętrznych. Wpływa na redukcję naszych zmarszczek, na spłycenie ich przede wszystkim, przebarwienia przeciwsłoneczne, czyli negatywne działanie promieni słonecznych. Bardzo dużo kobiet w momencie, kiedy zaczyna się opalać, zdecydowanie zapomina o ochronie przeciwsłonecznej i bardzo ważna jest przede wszystkim ochrona przeciwsłoneczna w momencie, kiedy używamy właśnie takich produktów złuszczających, ponieważ produkty złuszczające odsłaniają nam taką delikatną, cienką skórę dzięki właśnie złuszczaniu martwego naskórka, która zdecydowanie ma mniejszą jakby zdolność ochrony właśnie, mam tą mniejszą, cieńszą powłokę. W związku z tym nasza skóra jest narażona na poparzenie. I tak w momencie, kiedy używamy bardzo silnych kwasów, musicie używać co najmniej powyżej 50 filtrów. Natomiast jeżeli używacie delikatnych kwasów, to może być 30, 50 plus, ale ja zawsze jestem raczej za używaniem SPF 50. Nie mówię, że cały rok, natomiast czasami też schodzę do 30, ale w momencie, kiedy używam kwasów, wolę nie mieć do siebie pretensji i używać po prostu filtrów z wyższym faktorem. I jeżeli chodzi o tutaj ten produkt, no to zawiera właśnie kwas glikolowy.
Obudowuje skórę wielopoziomowo, wyraźnie zmniejsza zmarszczki, oznaki zmęczenia, odświeża kolor skóry i po takiej kuracji twarz wygląda zdrowo, młodo i przede wszystkim promiennie. No i po tym opisie ja Wam zaraz powiem, jak go używam. Zalecenia są różne. Bardzo często jest zalecane, żeby go używać 2-3 razy w tygodniu, aplikować go bezpośrednio na wacik i ja też tak robię. Aplikuję produkt na wacik i tutaj przykładam go. Ja nie przecieram skóry twarzy, tylko właśnie go przykładam, tak dosłownie stemplując skórę. Później delikatnie właśnie jakby masuję moją skórę tym wacikiem i pamiętamy o naszej szyi i strefie dekoltu, ponieważ dzięki temu, że jeszcze tutaj nałożycie ten tonik, ta skóra również będzie wyglądała młodo. Pamiętajcie, że wiek widać po dłoniach i po szyi najbardziej, więc tutaj mogę Wam podpowiedzieć. I co tam dalej jest napisane? No można stosować częściej kosmetyk niż na przykład co drugą noc, można stosować na przykład falowo, powiedzmy, jeżeli Wasza skóra przyzwyczai się już do tego kosmetyku, ponieważ na początku możecie odczuwać lekkie zaczerwienienie, mrowienie. Moja skóra na początku się zrobiła bardzo czerwona. Po 2-3 godzinach ten rumień zszedł z mojej skóry, a później w momencie, kiedy aplikowałam go, zrobiłam sobie przerwę jedną noc, zrobiłam sobie właśnie ten efekt nawilżania, bo o nawilżaniu też już Wam mówiłam, zrobiłam filmik, więc cofnijcie się może do niego, a później na drugą, kolejną noc zrobiłam sobie kolejną dawkę złuszczania. Ja troszeczkę wzmacniam ten efekt tego właśnie toniku kolejnym produktem z marki Alpha-H, czyli maseczki intensywnie złuszczającej. I słuchajcie, to jest przede wszystkim kosmetyk, który ma za zadanie nam złuszczyć naszą skórę. I już Wam mówię, to jest akurat wygładzająca maseczka. Ona kosztuje w granicach 200 zł, możecie kupić ją na stronie pell.pl. Zresztą tutaj została mi, słuchajcie, naklejka, ponieważ ja tam zamówiłam swoje kosmetyki. I tutaj mamy kwas glikolowy 15%, który skutecznie złuszcza martwy naskórek. Działający niemal jak peeling chemiczny. Maseczka jest przy tym w pełni bezpieczna dla skóry, gdyż zawiera w niej ekstrakty z miodu manuka. Jak wiecie, miód manuka ma bardzo duże właściwości regenerujące, nawilżające i po tej maseczce, słuchajcie, zauważyłam ekstremalne nawilżenie skóry. Skóra jest bardzo gładka, ale jednocześnie bardzo silnie nawilżona, pomimo że ma dosyć wysoki wskaźnik tego kwasu glikolowego. Zostawia promienną, elastyczną i jedwabiście miłą w dotyku skórę. I to jest skuteczny właśnie proces wspierania i gojenia stanów zapalnych.
I estetycznie zabliźnianie zmian trądzikowych, więc tutaj mamy ten kosmetyk też w 2012 roku został wybrany jako najlepsza maseczka rozświetlająca oraz najlepszy preparat rozjaśniający w 2013 roku. No i tutaj mamy też witaminę E oraz ekstrakt z lawendy w połączeniu z bogactwem różnych witamin błyskawicznie regeneruje naszą skórę. Więc to jeżeli chodzi o opis produktu. A teraz Wam powiem, jak ta maseczka działa. Oprócz tego, że bardzo silnie nawilża naszą skórę, to mamy też efekt takiego złuszczenia i wygładzenia. Na drugi dzień tak naprawdę, no, oprócz filtru przeciwsłonecznego, możecie nałożyć dosłownie cienką warstwę kremu BB i Wasza skóra wygląda bardzo, bardzo promiennie. Oczywiście im więcej mamy tego martwego naskórka, i to też jest kwestia Waszej pielęgnacji, czy zwracacie na to uwagę, ponieważ im macie mniej tego martwego naskórka, Wasza skóra wygląda promienniej, a bardzo ładnie się wtedy prezentuje i naprawdę nie musicie dużej warstwy makijażu nakładać, wystarczy po prostu przypudrować skórę jakimś matującym, na przykład pudrem, jeżeli Wam się przetłuszcza, ale im większa warstwa kosmetyku, pamiętajcie, tym większy sposób jakby jest obciążona ta skóra, więc nie polecam Wam jakby tutaj dużej warstwy kosmetyku. I teraz tak, moja pielęgnacja wygląda w ten sposób, że nakładam, najpierw oczywiście robię sobie peeling, a później nakładam taką maseczkę złuszczającą na 10-15 minut. Raczej nie polecam trzymać jej dłużej. Skóry na przykład wrażliwe wystarczy, że nałożycie sobie 5 minut tą maseczkę i później ją spłukujecie. I ja następnie nakładam właśnie ten tonik. I teraz tak, jeżeli chcecie wzmocnić działanie tych obu produktów, ponieważ w tym momencie macie jakby taką kurację złuszczającą, rozjaśniającą, to nie nakładajcie kremu. Jeżeli nie nałożycie kremu, to to pH zostanie na tym niższym poziomie i wtedy kosmetyki będą Wam dogłębniej działać, one Wam bardziej złuszczą tą skórę. Nie bójcie się poparzeń żadnych, ten produkt Wam nie poparzy, ponieważ ma w sobie kwas glikolowy, który nie ma najsilniejszego działania, tak jak na przykład kwas mlekowy. I tutaj mamy, słuchajcie, 100 ml, więc myślę, że ja już jestem w połowie, słuchajcie, tego opakowania, a używam go od 2 miesięcy, więc myślę, że na ten etap listopad, grudzień, styczeń, luty, czyli w tych miesiącach, w których najlepiej powinno się używać preparatów złuszczających, ponieważ słońce jeszcze nie razi tak mocno i ta skóra też ma szansę właśnie się złuścić bez poparzeń, oczywiście przy używaniu filtrów słonecznych, to myślę, że ten preparat właśnie działa lepiej, jeżeli nie nałożymy sobie kremu, tak mi kiedyś powiedziała koleżanka, która bardzo tutaj lubi tematykę kwasów i naprawdę od wielu, wielu lat używa już naprawdę mocnych kwasów, więc ja jej ufam i tutaj kieruję się jej poleceniem. Natomiast jeżeli nie chcecie bardzo złuścić skóry twarzy, boicie się tego efektu, to przez pierwszy na przykład miesiąc czy przez pierwsze 2 tygodnie używajcie jakiegoś lekkiego kremu.
Więc to mogę Wam polecić. I kolejny dzień używam sobie preparatów azjatyckich, też złuszczających, i trzeci, czwarty dzień to jest moment nawilżania skóry, więc tutaj podlinkuję Wam na dole filmik o nawilżaniu i pokażę Wam produkty, które używam bardzo często. Jednym z takich produktów jest ostatni kosmetyk, który Wam chciałam pokazać z tamtych zakupów. To jest akurat marka Grown Alchemist i to jest antyoksydacyjne serum z witaminą C. I już Wam mówię o jego działaniu, poszukam sobie tylko informacji. To jest nawilżająco przeciwzmarszczkowe serum z witaminą C w formie olejku i ono kosztuje w granicach 200 zł. Jest mnóstwo preparatów z witaminą C, natomiast to jest taki olejek, który mi się bardzo szybko wchłania, bardzo ładnie regeneruje tą skórę i rano ona rzeczywiście jest promienna. Ja używam tego produktu wieczorem, ponieważ ma postać olejku, więc nakładam sobie taką hojną ilość w postaci 6 kropel. Tutaj w ogóle ten kosmetyk jest to wybór redakcji Glamour 2016, <laughs> więc widzicie, że to są kosmetyki bardzo sprawdzone. No i tutaj mamy w skład tego kosmetyku wchodzi wyciąg z ogórecznika lekarskiego, dzikiej róży i kruszyny pospolitej. Składniki z certyfikatem organicznym pochodzenia naturalnego zapewniają skórze ochronę przed wolnymi rodnikami, głęboko nawilżają i odżywia, wyraźnie polepszając jej elastyczność. Działanie serum skierowane jest na zapobieganie powstawaniu i niwelowaniu wszystkich już powstałych oznak starzenia się skóry, zmarszczki, depigmentacja, nierówna struktura skóry. I mamy tutaj nienasycone kwasy tłuszczowe w składzie antyoksydanty witaminy C, pozyskiwane z wyciągu z dzikiej róży oraz kruszyny pospolitej, wykazują działanie ochronne przeciw wolnym rodnikom. Olej ze słodkich migdałów oraz otręby ryżowe bogate są w witaminy A, B1, B2, B6, E oraz oryzanol. I składniki te wpływają na stymulację produkcji kolagenu oraz prowokują odnowę komórkową, co pozwala uzyskać końcowy efekt młodej, zbalansowanej i głęboko nawilżonej, odpowiednio napiętej skóry. Otręby ryżowe, słuchajcie, mają tutaj, bogate są w triglicerydy, mają właściwości odżywcze i nawilżające. Olej z nasion żurawiny również się znajduje tutaj, stanowi najbogatsze źródło substancji gamma. Także słuchajcie, no to jest bardzo produkt nafaszerowany składnikami przeciwstarzeniowymi, uelastyczniającymi skórę, no i przede wszystkim witamina C, jak wiecie, bardzo ładnie nam rozświetla skórę. Jeżeli chodzi o ten produkt, no to ma formę olejku, tutaj mamy pipetkę. Ja już ten kosmetyk dawno widziałam u wielu zagranicznych youtuberek. Alpha-H to jest miłość, którą widziałam u Miesi, więc zaufałam też jej opinii. Natomiast ten olejek kupiłam po prostu, <laughs> bo widziałam, że ma dobre opinie, no i się sprawdził, słuchajcie. Olejek bardzo ładnie wygładza skórę, szybko się też wchłania, nie przetłuszcza naszej skóry, ale zdecydowanie moim zdaniem nadaje się na wieczór. Także jeżeli szukacie czegoś ciekawego, z takich marek może nie aż tak popularnych i niedostępnych wszędzie, to zdecydowanie zajrzyjcie na linki na dole, tam macie podlinkowane produkty, a możecie sobie właśnie zakupić te wszystkie produkty. Natomiast moja opinia jest jak najbardziej pozytywna. No jak widzicie, nie mam poparzonej skóry, nie mam przebarwień, więc dobrze o nią dbam i też Wam polecam takie produkty złuszczające. Teraz jest naprawdę bardzo dobry okres, dziewczyny, kiedy powinnyście właśnie sięgnąć po produkty złuszczające już po 20 spokojnie roku życiu. Takie delikatne produkty z kwasem glikolowym jak najbardziej możecie wprowadzić do swojej pielęgnacji. Także ja Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że taki filmik jest dobrym i fajnym źródłem dla Was informacji. A jeżeli macie więcej pytań, to zapraszam Was w komentarzach na dole. Chętnie odpowiem na każde Wasze pytanie. I pamiętajcie o tym, że ja też nie jestem dermatologiem, a pokazuję Wam kosmetyki, które u mnie się sprawdzają. Ja mam skórę tłustą, znaczy mieszaną w kierunku czasami suchej, normalnej. Więc jeżeli taką macie podobną skórę i takie kosmetyki dotychczas, które Wam pokazywałam, się Wam sprawdzają, to myślę, że będziecie bardzo zadowolone z tych produktów. Także ja się z Wami żegnam i widzimy się już w środę. Trzymajcie się. Pa, pa!